Kto może być pana klientem? To znaczy, w kogo pan i państwo możecie zainwestować swoje pieniądze? Tylko w młodego przedsiębiorcę, czy wiek przedsiębiorcy nie jest ważny, ale ważne jest, jakiego rodzaju biznes robi. Co bierzecie pod uwagę?
A jako A I P szukamy ludzi z nieprzeciętnymi, ciekawymi pomysłami. Nie ma tutaj kryterium wieku, nie ma kryterium kapitałochłonności pomysłu, bo chociaż ta inwestycja jest ograniczona, e, finansowo z góry przez nasz model, to może posłużyć tylko jako element, e, który pomoże zrobić, dopracować usługę, zrobić prototyp takiej usługi czy produktu.
A te, to ograniczenie ile wynosi?
To jest sto tysięcy złotych.
Czyli wy więcej nie, bardziej się nie zaangażujecie w jedno przedsięwzięcie, tak?
Nie. My robimy inwestycję, która jest stricte inwestycją seedową, która ma za zadanie doprowadzić do tego, żeby zwalidować pomysł. Bierzemy na siebie ryzyko.
Strasznie dużo tych sformułowań. Seedowa, zwalidować pomysł.
To już tłumaczę, to już tłumaczę, o co chodzi. A jesteśmy funduszem, który inwestuje w przedsięwzię-, przedsięwzięcia, tak naprawdę w pomysły, które dzisiaj na rynku jeszcze nie są znane. Szukamy takich, e, biznesów, które w przyszłości mają okazję, e, być czymś innowacyjnym, czymś, co klienci chętnie kupią. Natomiast, e, ten rodzaj inwestycji wiąże się z bardzo dużym ryzykiem. Znaczy, światowe statystyki pokazują, że siedem na dziesięć takich pomysłów przekutych w biznes pada w przeciągu pół roku od momentu inwestycji, bo ten jeden, który daje, e, zwrot kilkunastu bądź kilkudziesięciu bądź kilkutysięczny krotny z inwestycji, jest w stanie pokryć cały ten, e, obszar, który, e, się nie uda.
To po co w nie inwestujecie? Czyli y, pan sam robiąc biznes wielokrotnie spotyka się z porażką, tak? To znaczy tracicie swoje pieniądze.
Zdecydowanie tak. Znaczy, tracimy swoje pieniądze głównie z uwagi na to, że, e, szukamy pomysłów na bardzo wczesnym stadium, e, funkcjonowania. W zasadzie na bazie, e, jeszcze nie przetestowanego rynkowo pomysłu, jeszcze nie zwalidowanego, em, e, pomysłu, w którym chcemy być, bo wierzymy, że pomysł jest dobry i ma szansę przekuć się w fajny produkt, w fajną usługę.
Ale weryfikujecie to sobie we właściwy dla siebie sposób na początku.
Tak, zdecydowanie tak. E, badamy to przy udziale też zewnętrznych ekspertów. Tylko tak naprawdę na koniec dnia to klient swoim portfelem zadecyduje o tym, czy ten model biznesowy, a, i produkt, czy usługa, w którą zainwestowaliśmy, e, jest dobry, czy nie.
Jeżeli ja przychodzę do pana z pomysłem i powstanie na tej bazie przedsiębiorstwo, jakaś spółka, firma, to pan czy, czy państwo chcecie obok mnie w tej spółce siedzieć, mamy się podzielić gabinetem i, i wszyscy, wszystko razem robić, tak?
Nie, ten model działa inaczej, on bardziej opiera się na zaufaniu. E, w tych spółkach nie tworzymy nawet rad nadzorczych, czyli takich tradycyjnie organów przeznaczonych do kontroli tego, co robi zarząd. Tworzymy tylko zarząd i do zarządu zupełnie nie, nie mieszamy się, e, jako A I P, w żaden sposób nie ingerujemy w prace operacyjne zarządu, natomiast, e, poprzez różnego rodzaju, Spotkania i tak naprawdę elementy edukacyjne, które jako fundacja, jako fundusz dajemy tym młodym ludziom, w których zainwestowaliśmy, chcemy im, próbujemy pokazywać te elementy, które naszym zdaniem są warte rozwijania, wskazywać to, co dla nas jest dzisiaj mało użyteczne dla spółki. Decyzja zawsze jest po stronie większościowego udziałowca, czyli zarządu.
Jak później wyglądają te relacje inwestor, przedsiębiorca? Jak to już wychodzi w praktyce? Jaka jest ta praktyka działania?
Praktyka działania jest taka, że spotykamy się ze spółką raz na kwartał z intencji funduszu. A tak naprawdę to częściej przychodzą do nas zarządy już wtedy firm z prośbą o ustalenie pewnych rzeczy, z prośbą o wskazanie kierunku działania i z prośbą o pomoc. Oczywiście są bardzo samodzielne spółki, które widujemy raz na kwartał tylko po to, żeby porozmawiać o wydatkach budżetowych, bo to jako inwestor zagwarantowaliśmy sobie w umowie inwestycyjnej, czy chcemy raz na kwartał rozmawiać o budżecie ze spółką w takiej formule przedstawienia przed zgromadzeniem wspólników budżetu i zatwierdzenia wydatków niezbędnych do poniesienia w kolejnym kwartale. Ten okres może się wydawać krótki, ale przy tej wartości inwestycji tak naprawdę kwartał może decydować o tym, czy spółka przetrwa na rynku, czy, czy po prostu zniknie.
Jaki biznes pan robi na co dzień? Pan robi biznes dzięki temu, że mnóstwo, wielu przedsiębiorców robi swój biznes. To, to jak ten pana działalność wygląda, państwa działalność?
Zdefiniowałbym to w ten sposób, że to nadal jest biznes usługowy, tak? A ja poprzez to, że inwestuję w innych przedsiębiorców, świadczę dla nich usługę dostarczenia finansowania, plus ewentualnie inne usługi wartości dodanej, takie jak wsparcie w zarządzaniu, ale przede wszystkim jest to moja, mój biznes to działalność inwestycyjna, czyli wyszukiwanie targetów, czyli celów inwestycyjnych, negocjowanie warunków inwestycji, przeprowadzenie inwestycji, a później nadzór nad nią aż do naszego wyjścia z, z danego przedsiębiorstwa, z danej spółki.
Pan reprezentuje fundusz, który no nie zaczął się w Polsce, tak? To jest międzynarodowa instytucja, znana w Europie. Proszę powiedzieć, gdzie działacie i za ile działacie?
<laughs> Gimv rzeczywiście jest bardzo dużym podmiotem, ponieważ kapitały, które posiadamy, to blisko dwa miliardy euro. A mamy korzenie belgijskie, nasza siedziba główna wywodzi, znajduje się w Antwerpii. A posiadamy biura w, oczywiście w Belgii, w Holandii, w Niemczech, we Francji, w Czechach, tutaj w Polsce oraz w Rosji. Stąd można śmiało powiedzieć, że jesteśmy funduszem paneuropejskim.
A to, co nas wyróżnia, to to, że inwestujemy w małe i średnie przedsiębiorstwa i jesteśmy prawdopodobnie jedynym funduszem o takiej specjalizacji i o tak szerokim zakresie działania.
Kto w pojęciu waszego funduszu jest małym, średnim przedsiębiorcą? Kto? Znaczy mam na myśli, jaką musi mieć wartość reprezentować, żeby państwo uznali. Czy każdy mały przedsiębiorca?
Nie, niestety mamy minimalny limit inwestycji. Tutaj dla rynku polskiego jest to trzy miliony euro.
Cieszę się, że mówi pan niestety, to znaczy, że myślicie o tym, żeby być jeszcze niżej, tak?
A prawda jest taka, że w Europie Zachodniej mamy specjalistyczne ramię Venture Capital, które obejmuje inwestycje w mniejsze przedsiębiorstwa, mniejsze przedsiębiorstwa na wczesnych fazach rozwoju, gdzie zainwestowane mogą być zdecydowanie niższe środki. Ja pracuję w, w dziale, który się nazywa Buyouts and Growth Capital. Oznacza to, że finansujemy już te przedsiębiorstwa bardziej dojrzałe. Cele, których poszukujemy tutaj w Polsce, to inwestycje pomiędzy trzy a piętnaście milionów euro.
Czyli tak naprawdę każdy, kto jest małym i średnim przedsiębiorcą, ale dysponuje kapitałem od trzech milionów euro,
Nie, jeżeli chcę pozyskać kapitał od trzech do piętnastu milionów euro.
od trzech do piętnastu milionów euro, może rozmawiać z takim funduszem, umówić się z panem Marcinem na dobry obiad i, i zastanowić się, czy są miejsca, w których możecie się razem spotkać, tak?
Dokładnie tak.
Po to, żeby zwiększyć wartość firmy i żebyście państwo jako fundusz i ten przedsiębiorca zarobili, bo przecież o to chodzi. Pan robi to wszystko po to, żeby, nie tylko po to, żeby rosło P K B, jak wraz ze wzrostem tej firmy, ale właśnie po to, żeby zarobili pana właściciele, tak?
Mhm. Zgadza się, aczkolwiek ten, ta wiedza o tym, że przez moje działania być może te P K B trochę rośnie, sprawia mi również satysfakcję.